Witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. Znowu z Box PvP Rapy.pl. Więc co? Łapeczka w górę, sub z dzwonkiem. I jak pewnie widzicie, mam 74 koła hajsu. Więc co, uwaga, lecimy sobie ulepszyć zbrojkę. Proszę, żeby nie było laga. Proszę. Ach. Tak! Nie było laga i mam całą zbroję 34. Wiecie, jaka to jest przewaga? To jest straszna duża przewaga. Tutaj też mam całą zbroję 43, ale mam miecz 40, 26% bonusowych obrażeń. A my, żeby sobie szybciej zarobić, wystawimy sobie 4 gwiazdki, które są najbardziej opłacalne. Po ostatnim filmie straciłem spodnie i już je odrobiłem. Dobra. I oczywiście zostawcie subskrypcję na moim kanale Rynek Wystaw i najbardziej opłacalna cena to jest 12 koła. O, miałem laga. To jest tak opłacalne. 12 koła dla was i dla innych. Bo wam to bardzo szybko kupią. W ogóle mam 26 książek, więc też gdzie za chwilę będziemy otwierać. Rynek wystaw 12. Rynek wystaw 12. A, no już nie ma miejsca w sprzedaży. To nic, wiecie, <clears throat> nie przeszkadza. I staniemy sobie tu. I nie mogę odebrać. No dobra. Ale to sobie pójdźmy na strefkę eventową w ogóle. 17. Dobra, nie, no musiałem coś po prostu sprawdzić. Dobra, no i ja nie patrzę. Nie wiem, obstawiam, że na pewno. Nie wiem, co w sumie wpadnie. A! Takie mi coś fajnego wyleciało, dobra. To jest na pewno fajne.
I jako drugie... Ej, też spoczko. Też jest kurde spoko. Może szczerze? Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Już mam 44 koła, przed chwilą miałem 8. Już mi się prawie wszystko sprzedało. Otwieramy! Kula wzmocnienia. Nie! Najgorszy drop. Ej, dobra. Właśnie teraz zobaczcie nazwę mojego klanu. I mój klan się nazywa T, A, K, S, I, K. Powtarzam jeszcze raz. Uwaga, teraz. T, A, K, S, I, K. I pierwsza osoba, która do niego dołączy, dostanie właśnie tą główkę 41. <clears throat> Oczywiście za darmo. I dostanie 6 książek. I uwaga, dostanie 80 koła. <clears throat> No i każda... <clears throat> Nie umiem laga. I teraz, żeby dołączyć, <clears throat> trzeba napisać w komentarzu box. B O X. Box. I tyle. Trzeba napisać box. I pierwszy z Was, który to napisze, uwaga, ma mi podać numer. Box i swój numer telefonu. I uwaga, wybiorę jedną osobę, do której zadzwonię, powiem, żeby weszła na boksa, podam nazwę klanu, <clears throat> no i dołączy. I uwaga, ja nie będę dzwonił, ja napiszę. Jeżeli nie napiszesz, jeżeli do mnie nie odpiszesz w przeciągu 30 minut, wybieram następną osobę. Więc tak to będzie działało, a my sobie jeszcze pójdziemy na spawna, ulepszyć mój miecz 40 26%, który trzymam w Enderchestie, na miecz 41. Bo mam na to hajsik.
To jest dość tanie. To jest tylko 30 ile? 32 koła. I mam właśnie miecz 40, 26%. Uff, Sigma. I właśnie ją, widzowie, pójdę ulepszyć na 41, dobra. Skrócę to, dobra. To jest tutaj Dream. I mam miecz 26%, poziom 41. Cała zbroja 43 i miecz 41, 26%. To jest bardzo mocny i dobry miecz. A my się właśnie pójdziemy pobić. A i w ogóle to z tym konkursem do dołączenia do mojego klanu trwa 2 dni. Dobra, więc ja sobie tu zjem złote jabłuszko. I idźmy się pobić. Dobra, strefuję go, strefuję go, no nie może mnie trafić. Oj, nie trafiasz mnie, dobra. Jednak mnie teraz raz trafiłaś. No i co, no i co? A, i od razu jeszcze na start dostanie ode mnie, zapomniałem powiedzieć, całą zbroję 32. I oczywiście ten hełm 41, bo chcę ulepszyć mój klan jak najbardziej. Właśnie wami, żeby to był klan dla was. Że no rozumiecie, że ja po prostu nie chcę tego klanu robić dla siebie, tylko żebyście wy w nim grali, wy go ulepszali. I pierwszej osobie, która właśnie teraz dołączy, po prostu wiecie, dam to i zostanie drugą ręką klanu. Czyli to jakby moją prawą ręką. Więc co? Ja nie biorę udziału w tym evencie. Dobra. To jest znowu ten sam. Ja z nim nie mam szans. On ma zbroję 47, a ja mam 43. Więc ja z nim nie miałem szans. Z nią też nie mam. Dobra.
Ja idę na Rezigiusza. Jedz, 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 jedz. Ja ci prawie nic nie zadaję. Kurczę, blaszka, sorry, jak mi się sam włączy film. O nie no. Ile? O, no właśnie, miałem powiedzieć, że to jest ta zbroja. Dobra, no ja go gonię. Dostaję mocno. Gonię cię, ja ci, mordo, nie odpuszczę. No nie, no, musiał przybiec. Dobra, lecę sobie naprawić tą zbrojkę. Jezus, dobra, naprawiłem, nie było laga. Fajnie, bo ostatnio po tym moim filmie, który wleciał wczoraj, wiecie, pierwszy film z boksa, coś tu chyba naprawili. A jakby ktoś nie wiedział, to strefa bezpieczna jest tutaj. I normalnie wchodzicie tu i tu sobie możecie kopać. Ja już z niej nie korzystam. I to jest najbardziej opłacalne tylko na sam początek. Później już w ogóle nie radzę do niej nawet wchodzić. Ale się dosyć szybko na niej zarabia. Nie powiem, że nie. Jednego dolarka myślę, że nie wiem, 2 minutki. Dla początkujących to bardzo dużo. Dla takich na moich poziomie to jest tragicznie mało. Zostaw mi tego mojego killa, dy. Zostaw mi mojego killa. No dobra! Jezus, czemu tam jest ten Spider-Man? Muszę zdobyć runę trucizny. No co? Strasznie mi ten telefon zasłania. Chodź tu. Chodź tu.
Zginę, no nie! Możecie mi nie zabierać fragów! Ciągle mi ktoś zabiera fragi. Nie, nie zjadłem złotego jabłka. No co jest? Ja mam strasznie słaby mieczyk. Dobra, dzisiaj się skupimy na ulepszeniu mojego mieczyka. Chodź tu! No, czemu ty nie... Oj, strefujecie, strefujecie. Dobra, ale muszę i tak zjeść. Dostajecie. Dostałeś. Dobra, jem, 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 jem. Ja wolę nie ryzykować. No, co? Nie zdążyłem zjeść złotego jabłka, on mnie zabił. Czemu to złote jabłko się tak długo je? Zabiłem gracza bez seta. Chodź tu, Lewandowski. Chodź tu. No nie, zabrał mi killa. Nie, zginę. Zginę. Strefuję cię, ale i tak zginę. On ma szerokie ostrze na mieczu, ja go jeszcze nie mam. A później się jeszcze dostaje szerokie ostrze na mieczu. Aj, aj, aj. Na pewno się ta zbroja mniej traci niż moja 42, którą miałem jeszcze zaledwo, no przed chwilą. Razy się dokupić koksów. Ja sam nie mam szans. Jezu. Wkurza mnie. Cię zabiję. Chodź tu, Lewan. Lewy, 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 lewy.
Nie! Zabrał mi ostatniego hita! No jestem dead, ona ma za dobrą zbroję, zestrefowałem ją, ale. Strefuję go. Ty jesteś mój. Ale ci totemiki padają, mordo. Ale ci padają totemiki. Ale ci leciały totemy. Strasznie ci leciały totemy i już ci tego nie odpuszczę. Nie! Nie widziałem swojego HP przez telefon. Nie widzę swojego HP przez telefon. Oj, straciłem nocze. Nie mogę ich włożyć do drugiej ręki. O, jestem dead, już nie miałem zaklętych. Dobra, idziemy sobie szybko dokupić staczek. Kupiłem kolejny stak złotych jabłek, znaczy zaklętych złotych jabłek. Bo zwykłe złote jabłka są nic nie warte. Szczerze, zero. Dobra, i myślę, że to ostatnia klepka. Dostał? Dostają ode mnie, ale jestem. Dostaje ode mnie malagi.
Jem. Ajajaj, zjadłem złote jabłko, ale nie miałem szans. Dobra, ale zabiłem! Zabiłem w tej chwili chłopa, mam 16 fragów. Bardzo fajnie mi to leci. Więc co? Dziękuję was za oglądanie. Pamiętajcie o tym, co wam mówiłem. O, bardzo szybko możecie dołączyć do klanu. Właśnie pójdę wam pokazać, jak wygląda stan mojego klanu. Ogólnie gram codziennie. Członkowie, jestem tylko ja. I ranking mam, no, 714. Statystyki. No i tu mamy takie. Jeszcze prawie nic nie ma. Kliknij, aby otworzyć sklep twojego klanu. Aby korzystać ze sklepu, musisz go odblokować w ulepszeniu klanu. Monety. Tutaj są ulepszenia, początek, a tu zwiększ ranking za zabójstwo, zwiększ ranking po ulepszeniu. I tu na przykład mamy zwiększenie obrażeń przeciwnikom i bossom. A i na przykład zadajemy więcej przez to ulepszenie klanu, więc jest to bardzo, bardzo dla was opłacalne, bo przez to możecie więcej zarabiać i możecie więcej zadawać, więc dołączajcie do mojego klanu, a ja was serdecznie żegnam. W następnym filmie wybiorę wybrańca. No i co? Narka! I pu, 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 pu. Pu, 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 pu. Is down, Zzzajcuu. Nie mam downa!